Siema, siema, z tej strony Harry i zapraszam was na kolejny odcinek z Farminga siedemnaście. Dawno nie było odcinku, za co was przepraszam. I dziękuję za to, że wybiło mi pięćdziesiąt subskrypcji. Chociaż trochę jak oglądacie, to pewnie mam czterdzieści dziewięć, yy, skutku takiego, że yy, sposób taki, że po prostu mój kolega yy, odbanował mnie, jak yy, wybiło mi pięćdziesiąt subskrypcji, tak jak dziwnie, ale w dzisiejszym odcinku zajmiemy się tylko misjami. No właśnie, jeśli pamiętam, to jeszcze najmę sobie tutaj pracownika, niech on sieje sobie tutaj yy, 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 soję. Okej, on tu będzie sobie siał soję, a my pojedziemy w dzisiejszym odcinku na yy, zadanka. I oczywiście nie patrzcie, że z tyłu mam oczywiście yy, to jest yy, wo, yy, ten taki, wiecie, z, do zwijania węża yy, ogrodowego, którym się podlewa yy, ogródek albo coś. Yy, po prostu muszę po odcinku sąsiadowi zawieźć tam na wynajem, nie? No. I teraz tak, pojedziemy sobie na yy, parę, pale, parę, chwila, parę pól. Pierwszym polem, jakim będzie, to będzie pole numer dwadzieścia dwa, ponieważ poza odcinkiem sobie mm, popatrzyłem, jakie ym, pola możemy tutaj, y, jakie misje na których polach możemy wykonywać. No i wyszło właśnie, że te, na tym polu. Yy, o, teraz mamy z New Hollandem, spoko. Weźmiemy. Yy, o Jezu, jakie inne dźwięki w ogóle z siedemnaście, z piętnastki. Ale te opony z przodu to nie ten, nie ten ciągnik, nie, nie ten ciągnik. I p-, mogę wam powiedzieć, że Farming siedemnasty od Farminga piętnastego różni się i to nie jest odgrzewany kotlet. Dobra, się rozsiewamy nawóz. Zajmie to nam niby dziewięć dziesięć minut i jak wybije nam pewnie sześć pięć minut, to my to prawdopodobnie skończymy. No i nie patrzcie na to, nie wiem czy widzicie, czy jakoś będzie dobra, że na swoim koncie aktualnie miałem, bo tam mi to znikło, dwadzieścia chyba osiem ponad tysięcy, a przez to, że właśnie dwadzieścia osiem tysięcy, bo poza odcinkiem sobie zrobiłem chyba trzy misje, trzy albo dwie misje, gdzie zarobiłem trochę z dziewiętnastu ponad tysięcy na dwadzieścia osiem. Coś tam sobie porobiłem już, yy, i sobie trochę zarobiłem.
Mm, z czego te pieniądze pewnie pójdą na spłatę kredytu z tych misji. No i oczywiście ja po odcinkach sobie będę jeszcze, no poza nagraniem będę sobie jeszcze trochę yy, pewnie te misje tam robił, yy, żeby po prostu nazbić sobie trochę pieniążków, pieniądza, znaczy na spłatę kredytu i na jakieś może dołożenie, yy, na kupno jakichś nowych maszynek, na przykład Valtrę, yy, albo inne. Także mm, trochę się zarobi na tych misjach, bo są dobrze płatne, tak są, wiecie, po trzy dwa tysiące niektóre, ale jak jeszcze premia dojdzie z półtora tysiąca za to dobre, yy, to już wychodzi cztery pięć tysięcy nieraz. Co tak z dwie misje to już jest piętnaście tysięcy, a za piętnaście tysięcy już można kupić dużo. Yy, aż jeden chyba kultywator. No także szok. Gdzie jak widzicie mamy sześć minut już. Znaczy no sześć i pół, znaczy ponad siedem liczmy. Bo sześć, czterdzieści siedem, sześć, pięć i tak dalej. I tak to leci. Powoli, ale się jakoś zarabia. I chyba najczęściej występującymi misjami w Farmingu siedemnastym są właśnie nawozy. Tego to najbardziej chyba, najmoc-, najwięcej tego idzie spotkać w farmingu. Yy, No i dziwne jest to, że yy, nie wiem czemu tak jest, że jak na przykład wykonujemy misję, to pole, to jest tak, jak się nie ma naszego pola, to pola są numerkiem białym. Numerek pola jest na biało. Ale jak my mamy kupione pole, jest na zielono. No i jak my robimy misję, to te pole właśnie się podświetla, numerek pola, który powinien być biały, podświetla się na zielono. Nie wiem, może to jest po, y, specjalnie zrobione, żeby, że jak mamy ogólnie nie robimy misji, to się nie da po tym jeździć i może dlatego jest, jak się robi misja, jak się robi misję, to, y, to można właśnie yy, pojeździć po tym polu i właśnie na przykład jak teraz w moim przypadku nawozić nawóz. Nie wiem do końca jeszcze, ale tak mi się wydaje, że do tego właśnie to jest. No i dobra, i koniec przy, do końca przejazdu może dojedziemy. No i nawet nie, już trzeba nawet kierownik. O, no i dobra, gitara. No i teraz jak widzicie, ponad, no, trochę zarobiliśmy. Ponad sześć tysięcy. Teraz pojedziemy sobie na pole, jak ja chciałem, numer pięć. Nie, nie pięć, dziewięć, sorry. Wprowadziłem was wszystkich w błąd. I tak nie wiem, czy jak, yy, bo teraz wiecie, w siedemnastym lub nie wiecie, w farmingu siedemnastym zamiast właśnie, o Jezu, zamiast yy, monet, jak na przykład w farmingu yy, piętnastym były monety, to tak w farmingu siedemnastym są bryłki złota. Yy, w farmingu piętnastym, jak mogliście już zauważyć na moim kanale, yy, w poprzednim odcinku, gdzie serdecznie zapraszam, mm, zbieraliśmy monety złota, tak? No jak się zebrało wszystkie, dostawało się w piętnastce po dwieście tysięcy litrów, czyli po dwieście ton. Po dwieście ton się dostawało jeszcze jest. Uuu. Teraz mamy kejsiorem. Dostawało się... O, takiego sobie kupimy na pewno. W dalekiej przyszłości. Bardzo dalekiej przyszłości. Yy, no, o czym ja tu mówiłem? Jak wyszłem z rytmu. Yy, czekajcie, my tu weźmiemy... O, prawie na, na raz by się wzięło. Chociaż? O matko, o Jezu. Zobaczcie to. Prawie że wyliczone. No i teraz będziemy non stop jechać prosto, bo i tylko dwanaście na godzinę. No nic. Trzeba w życiu sobie radzić. Nic na to nie poradzimy. No. A w farmingu za to w farmingu siedemnastym jak się zbierze yy, wszystkie nie monety, ale bryłki złota, to to dostaje się yy, chyba, jak się nie mylę, milion yy, dolarów. No, mówmy sobie dolarów. Yy, powiedzmy dolarów, tak? Yy, dostajemy milion dolarów. I oczywiście osiągnięcie w grze, nie? Yy, yy, tutaj jest tak samo zrobione jak w farmingu piętnastym te bryłki, że pierwsze dziesięć trzeba znaleźć samemu. Yy, za to jak się znajdzie wszystkie dziesięć bryłek, to, yy, to jak się znajdzie pierwsze dziesięć, yy, które trzeba samemu sobie znaleźć, no jak się znajdzie, to yy, oczywiście jak w, siedem, jak w farmingu piętnastym reszta y, bryłek w tym przypadku pokazuje się sama na mapie, tak jak było, jak się nie mylę, bo jeszcze nie zbierałem, tylko widziałem y, w farmingu piętnastym, że się robią na mapie, jak mapę sobie włączymy, to się robią te takie kółeczka, jak mamy przy maszynach. No i oczywiście możemy sobie chodzić, nie? Możemy sobie chodzić i zbierać. No jak się zbierze te, oczywiście jak mówiłem, jak się zbierze te sto bryłek, dostaje się milion. A milion w farmingu siedemnastym jest naprawdę bardzo potrzebny, ponieważ weźmy pod uwagę takiego farminga, farminga trzynastego, jedenastego, jak się tam łatwo zarabiało pieniądze. Sprzedało się dwie przyczepy i już się miało sto tysięcy, nie? Bo jak rzepak był po siedem tysięcy, także za tonę, yy, no to się łatwo zarabiało. No a tutaj jest tak już zrobione realistycznie. W ogóle jest tak zrobione, że w każdym farmingu na najłatwiejszym poziomie coraz częściej się zarabia. Co jest y, bardzo realistyczne, bo oni tak bardziej w tej grze Giants y, Software, powiedzmy Giants, mm, tak bardziej ulepszają farminga pod względem realizmu, jak i graficz-, grafiki, ok, jak i, jak i grafiki. Nie no, grafiki aż tak do realizmu to nie da się, ale, ale ogółem maszyny coraz więcej robią, coraz więcej maszyn, coraz bardziej zoptymalizują. Czekajcie, gdzie ja miałem teraz jechać? Chyba na szesnastkę, jak się nie mylę.
Ale tu chyba też będą nawozy tak cały dzień, znaczy cały odcinek y, z nawozami to tak trochę. Dobra, da się coś tu robić? Nie da się. No to jedziemy dalej szukać. Yy, moglibyśmy jechać nad pole dwadzieścia jeden, to za daleko, za długo nam to zajmie. Jezu, ale byśmy przyrąbali yy, tą w rampę. Lamp, rampę, lampę, kur... Oczywiście sobie podjedziemy tutaj ładnie, tak kulturalnie. Oczywiście w następnym odcinku zajmiemy się, ile gościu już zasiałeś? No już trochę zasiałeś. W następnym odcinku zajmiemy się już przygotowaniem do hodowli świń, ponieważ yy, świnie są dość opłacalne. Dobra, ja sobie tutaj na razie zaparkuję. Ok. Możemy zobaczyć, czy nie ma tutaj... Czy możemy to podnieść? Eee, możemy. O Jezu! Eee, Jezu, jakiego kręciołka dostają, Matko Bosko, ja mówię. To jest za ciężkie, no dobra. Możemy sobie... Mm, no, oczywiście dużo przedmiotów jest takich, które możemy podnosić. Odkurzać możemy sobie po przynosić, żeby... To jest za ciężkie, za ciężkie. Nie ma tu jakichś monet. Ale nie ma. To możemy... A ja sobie to yy, przyspieszę czas. O Jezu, jak się przyspieszył czas, dobra, zapomniałem, jak się przyspieszało czas. Yy, o Jezu. Dobra. Są tu jakieś jajka? Są. Jedno. Na razie jedno jajko znaleźliśmy. Nie widzę więcej. A sobie możemy nawet popatrzeć. Yy, czekajcie, co świnie przyjmują? Yy, wodę, słomę, kukurydzy, pszenicę, rzepak, ziemniaki. Okej. No, jajko nie ma już w kurniku.
Mamy trzy znalezione bryłki złota. Statystyki. dwadzieścia jeden hektarów obrobiliśmy już. Także ładnie szalejemy. E, o właśnie, ciekawe czy tu będzie jakaś moneta, bo już już myślałem. To jest moneta. To jest butra. Eee, o Jezu. Ula. Nie! To gdzie mnie spadł? A dobra, no to mi się trzeba podnosić. To możemy coś podnieść. Ło! Ty, ta inna taczka. Ojej. Nie ma tu nic, nie ma. Czy nawet jest osłona na spawarki. Szok. Wszystko da się podnosić. Jestem w szoku po prostu. Nie idzie nic pozałączać, nic nie. Nie ma tu żadnej monety. Gościu tam nieźle idzie. Bo będzie. O, może tutaj będzie. Jak bardzo, jak za bardzo nie mogę znaleźć nic. Może być... O, tu, tu jest drabinka. Co zaraz zobaczymy. Tu nic nie ma. Możemy po drabince wejść? Oj, nie możemy. A szkoda, szkoda. Możemy sobie jeszcze chwilę poszukać. O, jeszcze tutaj mam znajdźkę silos, ok. To zbytnio nie będzie monety pewnie. Może za dwa, trzy odcinki. No po świniach na pewno. Yy, pozbieramy sobie, poszukamy sobie yy, monet. Tu nigdzie nie ma żadnej monety, coś jest, nie ma, halo. Chyba nie ma. Focha mają. Nie chcą się u, u, pojawić. Hmm. Też nie. O, weźmiemy sobie. O matko. Weźmiemy sobie bak. Znaczy bak, no. Jezus. Bo paliwo wybuchnie. Nalejemy. Dobra, chyba pełno możemy wywalić, także Ja ci też mówiłem, że możesz się ruszać. No zobaczcie, to jakiś świr, no. Ja nie mogę. Dobra, co tu mamy? Mamy te, te zbiorniczki, nie zbiorniki, tylko... Yy, yy, yy. Co to w ogóle jest tak? Dobra. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Tak pod koniec odcinka nic nie robiłem. O, to jest za ciężkie, dobra, nieważne. Nie, nie wiem, tylko chodziliśmy i szukaliśmy monet po farmie całej. Także myślę, że to by był koniec odcinka. Ja wam dziękuję za uwagę. Na razie, cześć.